Cześć! Kolejny tydzień, kolejna aktualizacja. Na portfelu nadal czerwono, ale ze względu na obecny konflikt zaszło kilka zmian. O tym już za chwilę, natomiast najpierw standardowo zobaczymy, jak do tej pory wygląda progres portfela. Dopłaciłem kolejne 200 zł, co daje nam aktualnie 400 zł wpłacone w czerwcu. Delikatny minus niestety. Teraz jeszcze rzut oka na podsumowanie całości wpłat do tej pory i możemy już przechodzić do aplikacji. Pokażę, jakie spółki mam aktualnie w portfelu, jednak jeszcze wspomnę, że to, co usłyszysz i to, co zobaczysz w tym odcinku, to nie porada inwestycyjna. Oxy 2% zysku, Diamondback 1,5% zysku, Halliburton w miejscu, Mobruk w miejscu, Pfizer 3,5% straty, Tesla 1% straty, McDonald's 4% straty, Neuca 1,5% straty, Pepsi 3% straty, Wittchen 13% straty, Hemp and Health 10% straty, Toyota 5% straty, Formas 12% straty. Teraz pokażę Wam, jakie spółki dokupiłem i krótko opowiem dlaczego. Lecz najpierw wspomnę, że partnerem odcinka jest XTB, broker, dzięki któremu możesz inwestować w różne akcje z całego świata. Sprzedałem ułamek akcji Neuki, aby kupić akcje Pfizera. Jak rozstrzygną się konflikty i sytuacja się uspokoi, to pewnie znowu zaatakuje nas niespodziewanie jakaś groźna grypa, czy może jakiś inny twór. Jakiś czas temu Gates zapowiadał, że te pandemie będą się powtarzać, także wymyśliłem sobie, że chciałbym pod to zagrać w pewnym stopniu. Kupiłem taką małą porcyjkę, aby nie wyleciało mi z głowy. Będę miał jakąś wolną kasę, no to dokupię. Następnie sprzedałem akcje Cummins, na których zarobiłem w sumie 14 zł i 54 grosze. I zakupiłem akcje Diamondback oraz Oxy. Dodatkowo sprzedałem jeszcze akcje Amazon, na których zarobiłem 53 grosze i dokupiłem akcje Halliburton. Odnośnie tych trzech spółek, to tak w skrócie ustawiłem się troszkę na wypadek zaostrzenia się konfliktu, a zwłaszcza ten obecny konflikt może wywindować ceny ropy. Także będę obserwował, jak sytuacja będzie się rozwijać i ewentualnie jeszcze coś będę dokładał. Jak widzicie, wszystko to, co się dzieje na świecie, totalnie nie sprzyja spółkom, w które zainwestowałem, więc no nie mam się z czego skeszować, aby mocniej ustawić portfel pod konflikt. Kolejna pozycja to sprzedaż akcji Energy Fuels, z których jeszcze udało mi się wyciągnąć 4 zł i 28 groszy. Korekta podatku z Trade Desk, więc w sumie jeszcze 4 grosze wracają do mojego portfela. Później mamy podatek od sprzedaży amerykańskich spółek, ale no to były takie małe kwoty, że pokazuję tutaj 0 groszy.
Ostatnia pozycja to wpłata 200 zł, o której już mówiłem na początku odcinka, a następnie kupiłem akcję Tesli, ponieważ pokazał mi się alert cenowy, który wcześniej ustawiłem. Na Tesli jest teraz 30% przeceny względem ATH. Zostaw suba, jeśli chcesz być na bieżąco, zawsze możesz wpaść za kilka miesięcy, czy tam nawet lat, aby zobaczyć, jak sobie radzi mój portfel. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.